Chcecie hostować bota Discord całkowicie za darmo przez 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu? Pozostańcie z nami, bo zaraz zaczynamy, a najpierw musicie przejść do opisu filmu i kliknąć pierwszy link. Wszystko odbywa się przez Tutorial Eke, czyli przeze mnie i mojego partnera, SEP Hosting. O tym później więcej, a na pewno musicie się tutaj zarejestrować, więc po prostu kliknijcie tutaj i teraz wpiszcie nazwę użytkownika, e-mail i hasło. Bardzo ważne, zapamiętajcie na pewno e-mail i hasło, bo będziecie ich potrzebować później. Teraz krótko potwierdźcie, że nie jesteście robotem. Wpisałem tutaj moje dane i teraz się zarejestrujemy. Tak, założyliśmy konto. Teraz idziemy tutaj w prawym górnym rogu na nasz profil i wybieramy Login with Discord. Nie mamy tam dostępu do waszego konta ani nic takiego. I na pewno klikamy wtedy Autoryzuj. Potem otrzymaliście również maila weryfikacyjnego. Jeśli podaliście fałszywy adres e-mail, możecie go tutaj jeszcze raz zmienić. Jestem teraz w skrzynce odbiorczej i widzimy tutaj już zweryfikuj adres e-mail. MCQBONDE. Kopiuję sobie link, żeby móc go otworzyć w tej samej przeglądarce, w której się tutaj zarejestrowałem i dokładnie teraz to wszystko zniknęło, a jeśli teraz przejdziemy do serwerów, to możemy utworzyć serwer. Wcześniej to nie działało, więc tutaj wpisujemy po prostu jakąś nazwę. Ja wezmę teraz po prostu test, potem opis i lokalizacji serwera nie musicie zmieniać. W konfiguracji serwera możecie wybrać, czy chcecie hostować bota discord.js, tak jak ja tutaj. Jeśli chcecie użyć mojego szablonu, to musicie również tutaj wybrać discord.js. Jeśli jednak macie bota Discord napisanego w Pythonie, to wtedy discord.py. Ja zostawię to po prostu tak. Tak, przy konfiguracji zasobów też to zostawiam. Dla mojego bota z szablonu to wystarczy i dla wielu innych botów również. Teraz klikam Submit. A żeby móc przesłać plik bota, abyście mogli go hostować, przechodzicie tutaj na Manage i wprowadzacie swoje dane, tak? Z dash.tutorialeke.org tutaj jeszcze raz. Na początku powiedziałem, że musicie to zapamiętać, aby móc to tutaj ponownie wpisać. Zrobiłem to teraz i przechodzimy do login i teraz widzimy nasz serwer, serwer testowy, który właśnie stworzyliśmy. Klikamy na niego. Tutaj możecie przesyłać swoje pliki w menedżerze plików. Jeśli nie macie jeszcze Discord bota, to po prostu użyjcie mojego szablonu. Link do niego jest również w opisie filmu. Dokładnie, tutaj jest. Przejdźcie na tej stronie GitHub do code, download zip i po prostu rozpakujcie ten folder. A w tym szablonie bota Discord musicie przejść do ustawień, a następnie otworzyć plik config.json. I tak, teraz musimy tutaj dodać dwie rzeczy, resztę możecie właściwie zostawić, ale oczywiście możecie też zmienić, a mianowicie nasz Discord ID. W tym celu aktywuję tryb dewelopera tutaj w ustawieniach użytkownika i teraz klikam kopiuj ID, wklejam je tutaj, a teraz potrzebujemy najważniejszego dla bota Discord, czyli tokena. W tym celu przechodzimy do nowa aplikacja, wpisujemy nazwę, klikamy utwórz, teraz po lewej stronie przechodzimy do bot, dodaj bota i tak. To, czego teraz jeszcze potrzebujemy, to token. Kopiujemy go tutaj i wklejamy w config.json i zapisujemy to. Aby przesłać swoje pliki, możecie teraz albo przeciągnąć wszystkie swoje pliki.
W przypadku tego bota jest ich jednak za dużo, dlatego wchodzę tutaj w ustawienia i na uruchom SFTP. I właśnie, jeśli pobraliście aplikację CyberDark, do której link jest również w opisie filmu, to możecie tutaj po prostu kliknąć otwórz CyberDark. Tak właśnie robię. W aplikacji pozwalamy na to i wpisujemy nasze hasło z początku, czyli to samo, którego użyliśmy tutaj do logowania. I tak, tutaj widzimy również, że żadne pliki nie zostały przesłane. Zmienimy to teraz, klikając prawym przyciskiem myszy, wybieramy Upload i teraz wybieramy nasz folder. Wchodzimy do tego folderu, wybieramy wszystkie pliki i foldery i teraz są one już przesyłane. Całość zajmie teraz chwilę, ale wszystko odbywa się automatycznie i przede wszystkim dużo szybciej, niż gdybyśmy robili to ręcznie. Teraz w panelu przejdziemy do menedżera plików, to zobaczymy tutaj, że wszystkie nasze pliki zostały przesłane. Teraz wracamy do konsoli i klikamy Start. Sion, so, man, Jedną małą rzecz zapomniałem jak zwykle. Musimy oczywiście włączyć intencję i zapisać zmiany. Jak widzicie tutaj w konsoli, bot jest teraz online. Aby wam to pokazać, przechodzę do OAuth 2 i szybko zapraszam bota. Jak widzicie, bot jest naprawdę online i działa. A ping wynosi obecnie 100 milisekund. To jest całkiem normalne, wynosi około 100 milisekund. Tak, jeśli potrzebujecie gdzieś pomocy, dołączcie po prostu do serwera Discord Tutorial Eke, a jeśli zweryfikowaliście swoje konto Discord, to i tak jesteście tam automatycznie i po prostu wejdźcie tutaj na kanał User Helfen Usern i napiszcie swój